Cześć, nazywam się Ola Kozawska i jestem projektantką strategii, usług i UX, czyli doświadczeń użytkownika. Ale nie o tym będę Wam dzisiaj opowiadać. Dzisiaj opowiem Wam o mojej pasji, czyli kosmosie i wszystko, co z kosmosem związane, a w szczególności astronautyce, czyli załogowych lotach w przestrzeń kosmiczną. Kosmosem interesowałam się właściwie od dziecka. Oglądałam mnóstwo filmów dokumentalnych, uczestniczyłam też w obozach astronomicznych, które szczerze polecam. Koniec końców poszłam jednak studiować design, czyli projektowanie produktu najpierw, a potem usług i strategii. Jednak zaraz po moich studiach na Glasgow School of Arts obie te moje pasje połączyły się, ponieważ dostałam propozycję pracy w Europejskiej Agencji Kosmicznej w Europejskim Centrum Astronautów. Jest to niezwykłe miejsce. To jest to miejsce, gdzie europejscy astronauci szkolą się do swoich misji na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Moim zadaniem było dokumentowanie podstawowego szkolenia astronautów, a także przeprojektowanie kursu online dla instruktorów dla astronautów. Dziś chciałabym opowiedzieć Wam, czego nauczyłam się z pracy z astronautami i ich instruktorami, jak zostać astronautą w Europie i jaka przyszłość czeka załogowe loty kosmiczne. Zapraszam. Na początku może wyjaśnię, czym jest Europejska Agencja Kosmiczna i czym się zajmuje. W skrócie ESA. Wiele z Was zapewne zna NASA, czyli Amerykańską Agencję Kosmiczną, z filmów czy z kultury popularnej. Niewiele osób jednak zdaje sobie sprawę, że Europa również posiada swoją agencję kosmiczną. Jest to organizacja międzyrządowa, w której skład wchodzą 22 państwa członkowskie, w tym Polska. ESA głównie zajmuje się rozwijaniem swojego programu kosmicznego w państwach członkowskich, który polega przede wszystkim na badaniu kosmosu, rozwijaniu przemysłu w państwach członkowskich, a także rozwijaniu technologii kosmicznych dla lepszego życia na Ziemi. Bardziej medialną częścią, aczkolwiek trochę mniejszą niż ta część pierwsza, są właśnie załogowe loty kosmiczne na Międzynarodową Stację Kosmiczną. Europa posiada jeden z modułów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, zwany Columbus. I to właśnie w kolonii astronauci mają okazję szkolić się na tym module, aby w przyszłości móc przeprowadzać eksperymenty na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Jak zapewne wielu z Was wie, praca astronauty to głównie przeprowadzanie właśnie eksperymentów naukowych w warunkach mikrograwitacji. Możemy powiedzieć, że Międzynarodowa Stacja Kosmiczna to takie latające laboratorium naukowe, w którym astronauci muszą pracować w dość ekstremalnych i odizolowanych warunkach. Dlatego tak ważne jest mieć pewność, kogo wysyłamy w kosmos i żeby to były osoby jak najlepiej przygotowane. No właśnie, ale jak właściwie wybiera się takich astronautów? Obecnie selekcja astronautów to bardzo rygorystyczny proces. Ostatni nabór na europejskich astronautów odbył się w 2009 roku.
I z prawie 8500 zakwalifikowanych osób wybrano jedynie 6 kandydatów. Potem do tej puli dołączył jeszcze jeden niemiecki astronauta, Matthias Maurer. Zazwyczaj nabór zaczyna się po prostu zwykłym formularzem online. Są tam pytania o wykształcenie, o doświadczenie i ogólne predyspozycje i umiejętności. Na przykładach poprzednich naborów wiadomo, że wymagane są ukończone studia wyższe z zakresu technicznego, naukowego lub medycznego. Warto też mieć licencję pilota lub doświadczenie militarne, ale to nie jest wymagane. Warto zdawać sobie sprawę, że astronautą nie zostaje się właściwie od razu po zakończeniu szkoły. Wymagane jest też doświadczenie w pracy, przynajmniej trzyletnie. Warto więc najpierw zostać specjalistą w jakiejś dziedzinie, która może przysłużyć się pracy w kosmosie. Na przykład obecni astronauci mają dość różnorodne kariery za sobą. Są wśród nich oczywiście piloci, są inżynierowie, ale na przykład jest również i geofizyk. Z powodu charakteru tej pracy istnieją jednak pewne podstawowe wymogi, które dotyczą każdego i niezależnie od naboru. Są to przede wszystkim bardzo dobre zdrowie fizyczne, ponieważ astronauci pracują w ekstremalnych warunkach, ich ciała są nastawione na promieniowanie kosmiczne i mikrograwitację, przez co tracą szybciej masę mięśni i kości, więc muszą dużo ćwiczyć i być w dobrym zdrowiu fizycznym. Ważne jest także doskonałe zdrowie psychiczne oraz stabilność emocjonalna. Będąc w kosmosie, astronauci muszą umieć pracować w warunkach stresu i szybko dostosowywać się do nowych sytuacji. Takie osoby muszą także dobrze znosić izolację. Teraz w warunkach pandemii myślę, że każdy z nas przechodzi taki trening izolacji. Wyobraźmy sobie jednak być 400 km ponad Ziemią na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, bez opcji wyjścia z domu. Także wszyscy chyba zdajemy sobie sprawę, jakie to jest duże obciążenie, także psychiczne i emocjonalne. Musimy przede wszystkim pamiętać, że astronauci to reprezentanci ludzkości w kosmosie, dlatego muszą to być osoby charyzmatyczne, medialne, pozytywne, które umieją grać w zespole. Są to osoby, które mają bardzo często poczucie misji, ale też wielką dyscyplinę do ciężkiej pracy, którą niewątpliwie jest praca w kosmosie. Dobrze, czyli wiemy, jakie wymogi są stawiane astronautom na początku ich kariery, ale porozmawiajmy teraz, jak wygląda szkolenie astronauty. Wiemy już, że bycie astronautą to ciężka i dość niebezpieczna praca. Kandydaci muszą więc przejść przez długi, rygorystyczny proces szkolenia. Po pierwsze, mamy szkolenie podstawowe, które trwa około 2,5 roku. Jest to szkolenie z każdej dziedziny ważnej w kosmosie. Zajęcia teoretyczne z inżynierii kosmicznej, nauk ścisłych, takich jak biologia, fizyka, astronomia, geologia, chemia, fizyka płynów, także nauki o Ziemi i robotyka. Ponadto współcześni astronauci muszą znać płynnie język angielski, uczą się także języka rosyjskiego oraz chińskiego, gdyż są to ważni partnerzy w pracy i w projektach kosmicznych międzynarodowych. Kandydaci na astronautów przechodzą także gruntowne szkolenie medialne. Są oni przecież reprezentantami swoich krajów i bardzo często wymagany jest od nich kontakt z mediami. Oprócz tego wszystkiego oczywiście są również zajęcia praktyczne, które przynoszą chyba najwięcej frajdy. Symulowanie spacerów kosmicznych w ogromnych basenach, tak zwanych Neutral Buoyancy Pools.
Kandydaci ćwiczą także pilotowanie Sojuza, który jest rosyjskim pojazdem wynoszącym ludzi na orbitę ziemską. Uczą się operowania robotami, uczą się również sztuki survivalu w jaskiniach, w lesie, w warunkach ekstremalnych. Po takim szkoleniu podstawowym astronauci otrzymują certyfikat i przechodzą do tak zwanego okresu czekania na przydział misji. W tym czasie również się doszkalają w różnych państwach z partnerami międzynarodowymi. Kiedy w końcu wydarza się ten długo wyczekiwany moment i astronauta zostaje przydzielony do misji, wtedy rozpoczyna się tak zwane szkolenie zadaniowe, które trwa około 30 miesięcy i jest specyficznie dopasowane do roli, jaką astronauta ma odegrać w trakcie misji. Ale to nie wszystko, ponieważ gdy astronauta już stanie się członkiem załogi na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, tam również cały czas trwa proces doszkalania i szkolenia się poprzez treningi online i różne tutoriale przesyłane z Ziemi. Po odbyciu misji i po powrocie na Ziemię szkolenie nie kończy się, astronauta znów wraca w tryb treningowy przedzadaniowy, oczekując na przydział do następnej misji. Także jak widzicie, być astronautą to ciągły proces uczenia się przed, w trakcie i po misji, czekając na następną. Dobrze, a czy Polak może zostać astronautą? Tak, to prawda, że większość osób, które do tej pory były w kosmosie, około 2/3 wszystkich astronautów, to byli Amerykanie. Ameryka, Stany Zjednoczone najczęściej też robi selekcję. Europa robi to znacznie rzadziej. Ostatnia, jak już wspominaliśmy, była ponad 10 lat temu. Mówi się jednak, że wkrótce otwarty zostanie następny nabór, także miejmy oczy i uszy otwarte. A czy Polak może zostać astronautą? Teoretycznie tak, ponieważ Polska jest członkiem ESA i możemy uczestniczyć w europejskim programie astronautów. Przypomnijmy, że pierwszym i dotychczas jedynym Polakiem w kosmosie był generał Mirosław Hermaszewski, który odbył swój lot w 1978 roku. Obecnie, aby uczestniczyć w programie lotów kosmicznych, oprócz narodowości, liczy się jednak także wkład do budżetu Europejskiej Agencji Kosmicznej, a to znaczny wydatek, na który Polska w tym momencie się jeszcze nie zdecydowała. A czy trzeba zostać astronautą, aby polecieć w kosmos? Pomyślcie, że w całej historii tylko niecałe 650 osób było w kosmosie. Ta liczba zawiera przede wszystkim profesjonalnych astronautów, ale także tak zwanych kosmicznych turystów, których do tej pory było tylko 7. Co ciekawe, NASA przygotowuje znów podobny program, aby kosmiczni turyści mogli polecieć na stację kosmiczną. Koszt takiej przyjemności jednak jest dosyć kosmiczny. W przeszłości taki bilet osiągał cenę zawrotnych 20 milionów dolarów. Te proporcje i koszty jednak wkrótce mogą się odwrócić za sprawą prywatnych firm, które zaczynają wkraczać w ten przemysł. Takie firmy jak Virgin Galactic czy Blue Origin planują prywatne suborbitalne loty kosmiczne. A co to jest lot suborbitalny? To taki krótki lot, który wynosi kabinę z kosmicznym pasażerem na wysokość około 100 km nad Ziemią, co jest uważane za granicę między atmosferą ziemską i kosmosem. Do tego istnieją jeszcze firmy organizujące loty paraboliczne, które oferują swoim klientom takie doświadczenie mikrograwitacji przez kilkadziesiąt sekund.
w specjalnie przygotowanym do tego samolocie. Warto jednak wiedzieć, że niekoniecznie trzeba lecieć w kosmos, czy nawet odrywać się od Ziemi, aby móc doświadczyć życia astronauty. Istnieją tak zwane misje analogowe, które pozwalają symulować warunki na Księżycu czy na Marsie w tak zwanych habitatach, czyli specjalnie przygotowanych do tego bazach. W Polsce znajdują się dwie takie placówki, które również pracują z uczelniami. Tam można zasugerować czy zaproponować eksperymenty, które mogą być symulacją takiej właśnie misji marsjańskich czy na Księżycu. Takie eksperymenty pomagają naukowcom poznać i zrozumieć lepiej zachowania osób w warunkach izolacyjnych, pod wpływem stresu, a także opracować lepiej procedury oraz procesy dla przyszłych potencjalnych badań na Marsie czy na Księżycu. Turystyka kosmiczna to jednak nie jedyna rzecz, jaka czeka nas w najbliższej przyszłości, więc zastanówmy się, jaka właściwie jest ta przyszłość dla podróży kosmicznych. Niektórzy z Was zapewne widzieli wizualizacje wielkich miast na Marsie. Jest to dosyć dalekosiężna wizja. Jest natomiast misja, która ma zamiar postawić z powrotem ludzi na powierzchni Księżyca i to tym razem na dłużej. Jest to misja Artemis. W styczniu tego roku certyfikat uzyskała kolejna klasa NASA, która szkolona była właśnie w ramach tej misji. Wśród tych kandydatów prawdopodobnie zatem jest pierwsza kobieta, która stanie na Księżycu. A co potem? Dopiero kiedy udowodnimy, że nasze technologie są w stanie utrzymać ludzkie życie na powierzchni Księżyca, dopiero wtedy możemy myśleć o dalszych podróżach, tym razem prawdopodobnie na Marsa. Na koniec pozwólcie, że podzielę się z Wami swoją refleksją. Niezależnie od tego, czy oglądacie to wideo, ponieważ chcecie zostać astronautą, lub po prostu interesujecie się kosmosem, zawsze, zawsze warto podążać za swoimi marzeniami. Kosmos jest ogromny i jest w nim miejsce nie tylko dla astronautów. Jest w nim miejsce także dla inżynierów, dla pilotów, dla naukowców, dla medyków, a w przyszłości także dla coraz większej ilości psychologów, projektantów wnętrz i interfejsów, architektów, ale także na przykład coraz bardziej jest potrzeba profili humanistycznych, takich jak filozofowie, etycy, artyści, pisarze. To trochę prawda, że w przemyśle kosmicznym pracuje wiele osób, które kiedyś marzyły o tym, żeby zostać astronautą, ale po drodze odnalazły inne ścieżki, równie fascynujące, które pozwoliły im przyczynić się do polepszenia życia tutaj na Ziemi. Także pamiętajcie, kosmos jest ogromny, a my jesteśmy dopiero na początku tej drogi, tej przygody ludzkości, a wy jesteście jej przyszłością. Dzięki i do zobaczenia.